Jesteśmy na imprezie Garbusów. Ja przyjechałem moim czeskim Garbi, czyli Volkswagen CZ. Volkswagen CZ. Za kilka chwil jedziemy właśnie paradą. Dobry! Dobry przodowniku! Dobry. No i tak jedziemy właśnie paradą z Rudawki Rymanowskiej do Rymanowa. I z Rymanowa potem główną drogą jedziemy w kierunku Beska, do Beskiego Centrum Dziedzictwa. Tą imprezę akurat organizują fani strony. Jest Wiesiek Cadillaciem. Właśnie fanka strony, organizatorka idzie. Tam jest fanka strony, właśnie organizatorka. Kaśka. Ja już tutaj chyba jeżdżę, nie wiem, chyba już szósty czy tam siódmy rok, coś koło tego, na pewno 5 lat. No, jakie bajery. Są jeszcze fani strony na gazeli. Na MZC fan strony. Wiesiek przyjechał Cadillaciem.
To jedziemy?
Nie, no to my na końcu. Tak. Idę, bo to jak zaraz ruszą, a obiecałem, że filmik nakręcę. Dobra.